Witam w preludium do serii Herosów z Mirem, w której wyjaśnię parę spraw, między innymi co będzie na tych filmikach, dlaczego w ogóle są stworzone te filmiki i wyjaśnienie paru nieprzyjemnych kwestii. W sumie jednej nieprzyjemnej, ale to się przekłada przez parę filmików, więc można to ująć, że paru nieprzyjemnych kwestii. Tak więc zamierzam stworzyć serię zaczynając od Herosa Trójki, Odrodzenia Erathii poprzez dodatki Armageddon Blade, czyli Ostrze Armagedonu i Shadow of Death, czyli Odrodzenia Śmierci. O Jezu! Cień Śmierci. I prawdopodobnie przechodząc również kolejne części, czwórkę i piątkę, również z dodatkami. I mam nadzieję, że jak uda mi się dostać szóstkę, to również z szóstki. I dlaczego ją tworzę? Jak się ogląda swoją grę, to w sumie można odczuć takie dziwne uczucie. Możliwe, że to duma, którą się czuje ze swojej pracy z nagrania, z samego grania. I to mimo wszystko jest inna perspektywa niż jak się samemu non-stop gra. Tylko jak obserwuje się czyjąś grę i słucha się jego komentarz. Czasami zabawny nawet. Czasami. Więc warto stworzyć taką pracę, w której samemu się brało udział jako gracz albo komentujący, komentator. I dzięki temu można poczuć to dziwne uczucie, którego się doświadcza wtedy. Chcę również pokazać parę rzeczy, które mogą być nieznane dla nowych graczy albo dla nawet wyjadaczy Herosa, którzy już swoje spędzili przy tej grze, a które wciąż mogą się okazać nowe. Jedyny problem, jaki nastąpił przy nagrywaniu serii, to końcowe klatki, na których niestety jest pokazany mój pulpit. Nie kończymy ekranem Herosa, ale mam nadzieję, że to nie będzie problemem i nie zrujnuje całego oglądania filmu, serii, odcinka.
Nie wiem, jak to nazwać. W sumie odcinek najlepiej chyba. I mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawili. Jak już wspominałem, czasami będzie zabawny komentarz, a czasami jakaś nowa rzecz, o której, mówię, nie wszyscy mogą wiedzieć. Tak więc do usłyszenia w następnym odcinku, zaczynającego już serię Heroesa Trójki.